Cześć, mam na imię Przemek i witam Cię w kolejnym odcinku podcastu Agile dla managera. Dzisiaj chciałem Was trochę skłonić do myślenia, do spojrzenia krytycznego na temat dwóch metod analizy, które bardzo często stosujemy w organizacjach, czyli do statystyki, mierzenia, wiecie, danych z jednej strony, a z drugiej strony do takiego analitycznego podejścia, gdzie staramy się zrozumieć problem, jak coś działa, jak na coś wpływa albo dlaczego nie działa, przeanalizowania, opisania, stworzenia diagramu i tak dalej, i tak dalej, czyli takiego, jak to fizycy podchodzą do zrozumienia problemu, żeby na koniec dostać pewną funkcję, która będzie reprezentować nam rzeczywistość. Może tak w dużym uproszczeniu. No ale mamy te dwie metody. Z jednej strony statystyka, często używana w organizacjach, a z drugiej strony takie myślenie analityczne. Trochę myślenie, jakby organizacja była maszyną, którą jesteśmy w stanie opisać i wszystkie jej trybiki, jak działa i przeanalizować. No i żeby sobie to trochę zwizualizować, wyobraźmy sobie trzy typy ojców próbujących zorganizować urodziny dla dziecka. Pierwszy uwielbia statystykę. Zanim organizuje te urodziny, przegląda statystyki urodzin, jakie są najlepsze godziny, dni do zorganizowania urodzin dla dziecka. Jakie statystycznie najlepsze zabawy są. I okazuje się, że ostatnio najbardziej popularna jest piłka nożna i robienie ubranek dla lalek. No więc jakby wszystko to bierze pod uwagę. No i tak statystycznie dopasowuje wszystkie elementy tej zabawy do tych urodzin, do tego, co pokazują dane, że tak powiem, z rynku. No i na początku trochę średnio to wyszło, bo koledzy jego syna nie bardzo byli zainteresowani szyciem ubranek dla lalek. I okazało się, że ten najbardziej popularny dzień, czwartek, to nie do końca przypasował, bo większość kolegów syna ma w tym czasie kółko sportowe w szkole. No i ojciec wyciągnął wnioski, następnym razem przygotował bardziej rozbudowane statystyki, już zaprzągł do tego Excela, wziął pod uwagę też różne jakby dostępne dane, żeby następnym razem te urodziny wyszły lepiej. Drugi typ jest takim urodzonym inżynierem. Drugi typ ojca jest urodzonym inżynierem. Ma już w głowie, ma wizję tych urodzin, co po czym następuje, ma detaliczny plan co do minuty, rozdaje uczestnikom detaliczną instrukcję, jak się zachować w różnych sytuacjach. No oczywiście frustruje go to, kiedy uczestnicy nie do końca zachowują się zgodnie z jego koncepcją tego modelu urodzin. No i ten jego detaliczny plan szybko się rozjeżdża, kiedy przerwa na siku okazuje się być troszkę za późno zaplanowana i ktoś nie wytrzymał, a tort został zjedzony przez psa, którego koleżanka syna wpuściła do kuchni z ogrodu.
No i tak to wyglądało. No i mamy trzeci typ ojca. Ojciec, który wie, że grupa siedmiolatków to tak naprawdę complex adaptive system. I co on robi? Wie też, że jego plany, ma jakieś tam plany, zostaną szybko zweryfikowane przez tą grupę i rzeczywistość i musi być na to gotowy. Więc jakby taki ojciec mówi tak: słuchajcie, tu jest wasza piaskownica, tutaj jest piłka nożna, tu jest miejsce na gry planszowe, ale i to jest wasza przestrzeń do zabawy. Zakaz wchodzenia do gabinetu, sypialni i piwnicy. No i potem pokazuje jakby, wprowadza w te zabawy i patrzy, co się dzieje. No i okazuje się, że jedna zabawa rozwija się fajnie, więc mówi: ok, niech się bawią, a gdzie indziej są płacze, krzyki i widzi, że to nie do końca ten plan tej zabawy się udał, więc reaguje, mówi: słuchajcie, no może teraz pobawimy się w coś innego, albo właśnie zrobimy sobie przerwę na torta, niech wszyscy trochę ochłoną. Taki ojciec jest świetnym obserwatorem, jest obecny, jakby jest cały czas gdzieś obecny, obserwuje ten działający system, próbuje dostrzegać pewne wzorce, które w tym systemie się pojawiają. Jest wyczulony na pewne wzorce, też szczególnie tych wzorce zachowań uczestników jakby tej zabawy, czy jakby agentów tego systemu, mówiąc językiem jakby systemowym. No i reaguje w zależności od potrzeb. Też nie planuje za dużo, nie analizuje za dużo, ten plan nie jest detaliczny, a i z drugiej strony też wie, że przy tak małej ilości uczestników jakby ta statystyka też nie zadziała, czy podejście takie statystyczne może nie zadziałać. Dlaczego właściwie o tym mówię? Dlaczego w ogóle chciałem dzisiaj porozmawiać z wami o tych ograniczeniach statystyki i analityki? Ostatnio przeczytałem sobie taką fajną książkę An Introduction to General Systems Thinking. Ta książka jest z 75 albo 4 roku, a czyta się ją genialnie. I jakby sobie wybrałem jedno zagadnienie z tej strony. To jest to, co zaraz wam tutaj pokażę na obrazku. To są obszary, w których zastosowanie mają różne metody poznawcze. Więc mamy ten region pierwszy. Region pierwszy to jest domena mechanizmów, fizyków, prostych układów, których działanie jesteśmy w stanie jakoś zrozumieć, przewidzieć, przeanalizować. W tej domenie jest, wiecie, zegarek jakiś taki mechaniczny, który ma jakieś skomplikowane trybiki, ale jesteśmy w stanie je opisać, zrozumieć, jak działają, opisać jakimiś nadwzorami. System automatycznych testów też gdzieś jest w tej domenie, kiedy on jest na tyle przewidywalny, że jesteśmy w stanie posadzić eksperta, który zaprojektuje go, wprowadzi w życie i on będzie funkcjonował zgodnie z tymi analitycznymi naszymi koncepcjami. Drugi obszar to jest właśnie obszar statystyki, ale zobaczcie ten obszar ma zastosowanie, kiedy mamy wystarczająco dużą różnorodność próbki, kiedy faktycznie jesteśmy w stanie, kiedy próba jest na tyle różnorodna, że faktycznie jakby statystyczne uśrednienie da nam pewien dobry rezultat, faktycznie pewien wgląd w funkcjonowanie takiego systemu. No i drugi obrazek, który jest trochę tym samym obrazkiem, ale pokazujący już to, co chcemy, znaczy pokazujący to z punktu widzenia klasy systemów. I widzimy, że ten obszar pierwszy to jest taka zorganizowana prostość, jakby domena tych układów mechanicznych, gdzie nasz ludzki aparat poznawczy jest wciąż w stanie zrozumieć, jak coś działa. Drugi ten obszar to jest takie unorganized complexity, czyli taka złożoność, ale taka niezorganizowana, kiedy agregacja danych pozwala nam wyciągnąć pewne wnioski. Ona nam faktycznie pozwala w jakiś sposób opisać ten system. No i trzeci obszar to jest taka organized complexity. To jest ta domena systemów złożonych, kiedy to nie do końca ma zastosowanie statystyka, a nasz aparat poznawczy już jest za słaby, żeby zrozumieć tą skomplikowaność powiązań i wpływu elementów systemu jeden na drugi. Powiem wam, że mnie to skłoniło jakoś tak do refleksji. Była to jakaś nowość, taka świeżość, którą sobie z tej książki wyciągnąłem. I książka ta jest świetną lekturą do tego, żeby zrozumieć, jak w tym właśnie trzecim obszarze się poruszać. Jakie tam prawa mają zastosowania, jak rozumieć ten system, co działa, co nie działa. Z punktu widzenia menadżera to takie chciałem podkreślić dwie rzeczy, które jakbym ja sobie z tego wyciągnąłem. Po pierwsze, że no nie tylko menadżera, ale też agile coacha, Scrum Mastera, który stara się gdzieś użyć też tych metod, ale jakby menadżer musi być świadomy, że ma tylko częściową wiedzę o organizacji i o tym, jak ona działa. To jest raz. I musi być obecny, świadomy, być dobrym obserwatorem i jeżeli korzysta z metod statystycznych czy analitycznych, musi wiedzieć, jakie one mają ograniczenia i czy mają zastosowanie w tej domenie problemu, czy w tej klasie systemu, do którego chce, dla jakiego wykorzystuje te metody badawcze, bo niekoniecznie musi to pasować. I przykładem takiego zastosowania złego metod statystycznych dla mnie, którym myślę, że jakoś jesteście w stanie się wczuć, to na poziomie zespołu jest dążenie do nadmiernej stabilizacji wykresu velocity zespołu i dążenie do zrealizowania wszystkich zakładanych w sprincie zadań. I teraz przy małej ilości osób w zespole, czyli mamy mało osób relatywnie, a z jednej strony mamy dużą nieprzewidywalność tego procesu wytwarzania oprogramowania, No nie da się tego ustabilizować nadmiernie. Więc jakby nadmierna próba ustabilizowania tego no, niespecjalnie ma sens dla mnie. I to jest taki przykład może złego zastosowania metod statystycznych. Z kolei drugi przykład takiego błędnego zastosowania tej metody analitycznej to narzucenie modelu pracy w całej organizacji na podstawie tego, że gdzieś eksperymentalnie zastosowaliśmy w jakiejś małej części organizacji i tam to zadziałało. Mówimy, o kurczę, tutaj mamy 3 zespoły, tam wprowadziliśmy sobie, nie wiem, Scruma, Lessa, whatever, tam zadziałało, no to teraz robimy Big Bang i robimy to, wprowadzamy w całej organizacji. To, że zadziałało w tym obszarze, to nie znaczy, że zadziała w całym. Znaczy, że to są dwa różne systemy i jakby myślenie o tym, że pewne mechanizmy zostaną powielone, pewne zachowania, pewne patterny zostaną powielone w całym systemie, jest błędne. Więc tutaj podejście musi być inne. Okej. Mam nadzieję, że ten krótki odcinek w jakiś sposób zainspirował Cię do myślenia o wykorzystaniu metod analitycznych i statystyki. Przy tych metodach analitycznych to jeszcze może taka jedna rzecz. Bo często słyszę od menadżerów to, jakie są best known methods, jakie są BKM. Best Known Method to jest fajne narzędzie właśnie do tej domeny pierwszej, analitycznej, gdzie mówimy, dobra, to wiemy, jak to działa, mamy najlepsze metody, to możemy je zastosować. Ale BKM-y niespecjalnie się sprawdzają w tej domenie trzeciej, w tym obszarze kompleks. Bo metoda, która zadziała w jednym obszarze, niekoniecznie musi zadziałać w innym, bo po prostu zostanie inaczej, system inaczej zareaguje na tę metodę. Także to też taka mała refleksja gdzieś wokół tego obszaru, jakich używamy metod do jakich rodzajów systemów. Także zachęcam Was w ogóle do przeczytania tej książki i innych książek gdzieś tam związanych z tematyką myślenia systemowego, tak żebyście byli menadżerami, którzy są takimi system thinkerami. Na pewno to nie zaszkodzi w waszej karierze. Także dziękuję za uwagę. Jeżeli się Wam podobało, a chcecie dostawać powiadomienia o kolejnych odcinkach, zasubskrybujcie. Jak się podobało, dajcie lajka, bo ja będę miał sygnał, że to była ciekawa treść, a też algorytmy YouTube'a lubią te lajki i gdzieś robią większe zasięgi. Jak się nie zgadzacie albo macie jakieś inne myślenie na ten temat, dodajcie komentarz, chętnie wejdę z wami w jakąś polemikę. A na dzisiaj to wszystko. Życzę miłego tygodnia, dobrego i do zobaczenia.